Widać Bartek i jeśli nagrywamy odcinek z Stumble Guys.
Wielki Tata. Stumble Pass.
Stumble po...
Stumble Guys, Stumble Pass. Bartek szuka skina, który pomoże nam w otwarciu skrzynek.
Tak.
Otwieramy skrzyneczki, bierzemy piąstkę, ale będzie nowy, nowy, nowy będzie teraz ten coś specjalnego. Czyli nowe uderzenie będzie na końcu pasa, Bartek, wiesz o tym?
Wiem.
No to dawaj, pokaż.
Tylko to jest zmienię.
Dobra, otwórz, pokaż, co na samym końcu jest. Emotka Punch Other Players.
I...
A czemu od końca zaczynasz? Mamy coś specjalnego, Liquid Rainbow.
Wow, jaki jest brzy.
I odpalamy od początku teraz. Zamiast na samym początku zaczynać karnet, żeby na końcu dojść do tego głównego, to ty od razu odpaliłeś mi. No nic.
Oj.
Ustaw, ustaw. Gdzie to jest coś specjalnego?
To co jest?
No trzeba sprawdzić.
Co to jest?
No to wybierz.
Aha, dobra.
To coś nowego. No, trzeba przetestować zaraz. Ale no, musimy tego pasika otworzyć. Otworzymy legendę Jetpack Jones.
Jaki ładny.
Będzie latający skin.
Otwieramy
Szczęśliwe kręcenie.
zwykłe lub lepsze. Będzie nietypowy.
Nietypowy będzie. Nie, zwykły.
Duplikat.
I lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej, kręcimy, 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 kręcimy.
Nie poleci specjalnego nic.
Legenda, epic, epic, legenda, rzadki.
Poleci rzadki.
Rzadki konwert. Tak jest. Obieramy skinka.
<laughs> To specjalnego jest!
Skinka. Co?
To specjalnego trafiliśmy.
Co to za farmazony gadasz?
Będzie zwykły.
Jakie coś specjalnego? To nie jest koło na coś specjalnego.
Aha.
A, rzadkie lub lepsze, no co ty?
Ale choć zatrafiliśmy.
Gdzie trafiliśmy?
Na karnet.
A, że w karnecie to gwarantowane, człowieku, mój drogi.
Rzadki.
Rzadki, konwertujemy.
Wiedziałem, że będzie rzadki, bo to jest jasne. Łapka w górę, suba z dzwoneczkiem, by nie ominąć takie filmy super.
Tak jest.
Obejrzyjcie The Forest, nasz film ostatni.
O, forestowe życie.
Tak.
Odbierz. Kręcimy, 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 kręcimy.
Kręcimy. Pam, pam.
Epic. Rzadki.
Rysujemy go. I koniec ładny punkt.
I konwertujemy. Animacja kolejna wpadła, emotka wpadła, żetony stumble wpadły, kolejna emotka, kolejne kręcenie i szczęśliwe kręcenie zwykłe lub lepsze.
Dajcie nam coś dobrego.
Nietypowy.
To jest mój pierwszy skin był.
Tak?
Tak.
No widzisz, tak nie wiedziałem.
Ja grałem... Wielki Tata, to był Wielkiego Taty pierwszy skin tam.
To ja nie pamiętam swojego pierwszego skina, powiem ci szczerze.
Ja pamiętam. I to bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. Dobra, kręcimy dalej. Szczęśliwe kręcenie, zwykłe lepsze, nietypowy, rzadki, nietypowy, rzadki, rzadki, nietypowy, rzadki.
Przez ten rok otworzyliśmy...
I konwertujemy, bo już był.
O.
I zaraz będzie potem kręcenie na żetoniki.
Niech to się zmniejszy, bo nie będzie widać.
Co? Epicki?
Rzadki.
Epicki konwertujemy 15. Tak jest. Dawaj żetoniki, żetoniki. Zaraz będzie kręcenie po coś specjalnego. Odbieramy, kręcimy, kręcimy. Nie przechodzimy, kręcimy po kolei. Co ty będziesz mi tutaj kręcił?
Na ostatnie kręcenie.
Nie, to następne kręcenie to jest żetony stumble, jest ostatnie kręcenie.
O, zwykły będzie. Cristiano Ronaldo.
Bierzemy, konwertujemy, odpalamy. Boom.
Haha.
Duplikat.
A. Chciałem się kliknąć.
Odbieramy jeszcze. Kilka zostało ostatnich. Kręcimy. Dawaj, Bartek.
Ciekawe, czy ktoś trafił w ogóle z tego koła ostatniego w karnecie coś specjalnego.
Jak to sprawdził?
Czy ktoś z tego dostał coś specjalnego?
Myślę, że nie. Nie no, ktoś tam się zawsze mógł trafić. Ale nikt o nim nigdy nie słyszał.
Nikt nie słyszał, nikt nie widział.
Tak jest. Epic konwertujemy. Zostały dwa. O!
O,
Gumisiowy. Ale super.
ale go nie zauważyłem.
Ale miś fajny. Powiem, że z tego misia nie zauważyłem.
Rzadki, rzadki. To był wielkiego taty. O!
Ale tych skinów narobili teraz w tym Stumble Guysie, że mogę trochę przystopować. I ostatnie kręcenie. Epickie lub lepsze, czyli coś specjalnego, nie, albo legenda. Coś specjalnego się przekręciło, legenda przeleciała, zostały epickie i będzie konwert. Mamy cały pasik, więc wchodzimy w sklep. Kręcimy za darmo.
I to będzie coś specjalnego. Ale dużo tego pomarańczowego widać.
O, przeleciał nowy skin. Kolejny nowy skin, coś specjalnego. I wypadnie klejnoty.
Szkoda, że tego nie wyleciało.
Tak kusiło, kusiło, ale nic nie wyleciało. Odpalamy na sam koniec. Jeszcze są darmowe te dwa kręcenia.
Jak darmowy.
Dwa darmowe, dwa kręcenia na samym końcu. Kto nie pamiętał, to sprawdza. Tak jest.
O Boże, zapomniałem.
O, właśnie.
Nie było tego.
Było.
Tylko pozmieniali. Klejnociki razy 5.
A zauważyłem, że na telefonie co 10 minut można otwierać ten.
Co 15. A potem chyba dłużej. Jeszcze te nowe koło, nowe koło, tak? Co jest?
Tak.
Jeden żeton, jeden, dwa. Dobra.
Z tego, co 15 minut na telefonie.
Tak. A tu co dobę. 10 kręceń. Zobaczymy, co z tego wypadnie. Musi wypaść coś specjalnego. Legenda. Duplikat. Trzymajcie kciuki i po tym kręceniu odpalamy nową postać.
Czy coś tam Stumble Guys nam mówi? Że trafimy coś specjalnego?
Nie. Nie, on mówi, że daje nam duplikaty i żebyśmy się cieszyli z tego, co mamy.
O.
Duplikat, duplikat.
Chciałem tego czerwonego.
To. Epic. Epic.
O, właśnie tego chciałem, tego czerwonego.
Tego chciałeś?
No, bo tylko on nam został.
Epic, dzik. O, nie mieliśmy, widzisz, dzika nie mieliśmy.
Może dodali coś nowego.
Możliwe. Ale jeszcze nawet jedna by się nie dali, tylko daje nam są epickie, więc...
Jednego dali.
Tak?
Wtedy. Na początku tego
A.
DJ-a Panda.
Mhm. O.
Chciałbym go.
Też nie mam. No i ostatnie chyba już, tak? Ostatnie, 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 legenda.
Przedostatnie.
Nie. Same konwerty.
Wielki Tata?
Nie, labaj lecimy z tą postacią, proszę Państwa. To zostawimy na kiedy indziej.
A.
Mamy nowego, coś specjalnego, odpalamy.
Dobra. Jaki on taki dziwny jest.
Taki ci powiem, że dziwny kolorowy taki.
Taki bańka.
Taka niby woda, to kropelka wody by to była taka, wiesz?
Albo gaz.
Tylko od innej konsystencji kropelka wody.
Taki...
Nawet nie kropla, tylko w innej konsystencji.
Kropelka.
No nieistotne.
Kropelka do sklejenia butów <laughs> i do wszystkiego.
O, jedziemy Abduction Avenue. Ścigaj się do mety.
To, co było na becie, dodali teraz.
Tak, to co testowaliśmy wcześniej. Tego skina jeszcze nikt nie ma. Lecimy do przodu. Pochłonęło wszystkich. O, dawaj Bartek.
Super.
Dawaj, lecimy. Tu jest laser.
No co on nas spychnął?
Szybko, dawaj, dawaj. Udało się. Tutaj trzeba zrobić mądrze i można przejść górą. O, ale się skraszowało. No nic.
300 pingu mamy.
Dawaj, dawaj.
Ojeju.
Ale poszło. O ja.
Laser dash.
Dawaj, dawaj. I hopsa. I szybko. Na lewo trzeba było. No i tak musisz na któryś skoczyć. Dawaj. Już jesteś. Teraz jeszcze jedno kółeczko zostało.
Dawaj. Poszło.
Co to daje? Aha. Nie wiem.
I sprawdziliśmy.
O, idealna mapa.
Stary bombardment, bo mamy na wcześniejszym odcinku nową mapę, która już powstała, gdzie strzelają rekinami i beczki, które wybuchają wokół. O, nowy skin jest, który lata. Co to daje?
Aha, to samo.
To przytulanie, ale... I to wszystko? Nie, może możesz kilku na raz. No i to tak jeszcze nie przetestowali. O, najlepsze co jest. Piącha. Tylko nie wpadnij po prostu wariacko. Jeszcze nikt nie spadł. A, też się sieknął, co? Jeszcze jeden nie spadł. Uważaj na te bomby.
Sekundy teraz jakieś się pojawiły.
A, czas jeszcze teraz pojawił się tak naprawdę. 50 sekund do końca. Będzie finito. 7. O, spadł ktoś. Dobra, finał.
Nie, to było łatwe, po prostu mi to spychnęło, jest jakiś dwa razy spacja i tak.
I tak po prostu.
No.
Tak po prostu.
I ostatnia runda naszej, panowie, wszyscy.
O, jest.
Rush Tower.
Rush hour.
Hour? Ale myślałem zawsze Tower.
Godziny szczytu. Bartek idź. To spada.
Co ja? Co oni się nie ruszają?
No bo też tak zagapili się jak ty. Czekaj. Patrzę przed siebie. Już dalej nie idź. Bo ty zawsze przykombinujesz. A, uciekł od siebie. Dobra. Tu powinien być czas tak naprawdę. Tak uciekł. Wszyscy mówi, są B. Mówi Bartek jest B. Bije wszystkich tutaj po drodze. Nie podchodźcie do mnie. Już się zaczyna problematyczne skakanie.
Nie, powiem ci, że nie.
O, o. Czekamy cierpliwie.
Aż...
Dobra, jeszcze jedna tylko osoba odpadła. Bum. Uważaj. Bo ten umie piąchę właśnie. Tak jest, ten umie z piąchy. Czekaj. A, Bartek wziął. Próbuje zagrać to tak, żeby ten wszedł do niego i wtedy z piąchy go weźmiesz, tak? Gorzej, jak on tak samo wymyśli teraz. Musisz pójść na lewo, na lewo, na lewo. Tak.
O nie, nie, nie wyrobiłeś.
Co to się stanęło?
Bo na okolce padłeś i już się po prostu samo zrzuciło. No nic, proszę.
Wielki Tata?
Dobra, koniec, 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 koniec. Fajnie było, złapaliśmy wszystko, mamy coś specjalnego.
Otworzymy jedno.
Otworzymy.
Jedno. Może coś nam dropie.
Pewnie nie, ale możemy na sam koniec coś zakręcić. Oddech. I duplikat mamy. No ładnie, ale duplikat 700 wpadło. Będzie na kolejnym odcinku.
Mówiłem, że opłacało się.
No opłacało się, dobra. No i mamy 700 dodatkowych.
Dobra, to by było na tyle.
Tyle, heja.